Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. To wam powiedziałem, abyście się nie załamali w wierze. Wyłączą was z synagogi, ale nadto nadchodzi godzina, w której każdy, kto was zabije, będzie sądził, że oddaje cześć Bogu. Będą tak czynić, bo nie poznali Ojca ani mnie. Ale powiedziałem wam o tych rzeczach, abyście, gdy nadejdzie ich godzina, pamiętali, że ja wam o nich powiedziałem. Oto słowo Pańskie. Świadectwo o mnie da Duch Prawdy i wy także świadczyć będziecie. Widzimy dzisiaj, jak w pierwszym czytaniu, świadek wydarzeń, które się wydarzyły wtedy, kiedy apostołowie odbili od lądu w Troadzie i popłynęli wprost do Samotraki, następnie do Neapolu i tam do Filippi, czyli głównego miasta tej części Macedonii, która była kolonią rzymską, dotarli. Widzimy świadka, który pisze, że widzieliśmy, tam poszliśmy, zobaczyliśmy. Autor dziejów apostolskich, święty Łukasz, był z nimi. Piękne są te opisy, dlatego że widzimy przede wszystkim, że ten tekst, który został napisany, jest świadectwem wiary. Człowieka, który tam był, spotkał sam Chrystusa i dzieli się tym doświadczeniem wiary. Świadectwo o mnie da Duch Prawdy i wy także świadczyć będziecie. Widzimy dzisiaj piękny opis tego, co Bóg dokonał. Łukasz zobaczył pewien cud, który się na jego oczach zrealizował. Bóg przyszedł poprzez głoszenie Słowa Bożego. Przyszedł i przemienił życie tych ludzi, którzy słuchali tego słowa w sposób szczególny jednej kobiecie.
Łukasz podaje, że apostoł narodów spotkał się z kobietami. Był taki zwyczaj, że wtedy, kiedy nie było jeszcze domów modlitwy, synagog, zbierano się w pobliżu rzek do obmyć rytualnych. Święty Paweł też idzie nad rzekę. Idzie nad, nad takie miejsce, które, nazywa, które nazywało się Proseuchen, czyli miejsce modlitwy. I tam spotyka kobiety. Siada, rozmawia z nimi i głosi im Chrystusa. Ot tak, tym, które przyszły. I widzimy, że jest kobieta, która ma na imię Lidia, która sprzedaje purpurę i która słucha tego, co Paweł mówi. Ale świadek tych wydarzeń zapisał jeszcze: Pan otworzył jej serce, także uważnie słuchała słów Pawła. To jest pewien klucz też do tego, że człowiek nawraca się, że człowiek przyjmuje to słowo, które jest głoszone. Pan otworzył jej serce. Czy to nie jest łaska? Wtedy, kiedy przychodzi Bóg i otwiera serce, umysł, komuś to słucha. Czasami też i my możemy tak mieć, że siedzimy, ale niewiele gdzieś wpada nam w ucho. Bo potrzeba tej łaski, aby Pan otworzył tobie serce, aby też Duch Święty zaświadczył w tobie, żeby Duch Święty przyszedł i pomógł ci przyjąć to słowo, które jest głoszone. Wtedy, kiedy było tam dużo więcej kobiet, bo przyszły nad rzekę, być może robiły pranie, spędzały swój czas, rozmawiały. Natomiast widzimy, że akurat ona otrzymała tę łaskę wiary. Lidia, co ciekawe, po tym, co usłyszała od świętego Pawła, postanowiła zaprosić ich do swojego domu. Kiedy została ochrzczona razem ze swoim domem całym, ze wszystkimi domownikami, czyli zobaczcie, że ona już przyprowadza innych ludzi do Pawła, ale też do Chrystusa, bo ona staje się tą, która świadczy wobec innych, bo ona musiała ich przekonywać też. Świadectwo o mnie da Duch Prawdy i wy także świadczyć będziecie. No i przychodzi chrzest, który dokonuje się właśnie w domu Lidii. I apostołowie prosili, aby apostołowie zostali zaproszeni przez Lidię, aby zamieszkała w jej domu. Kim jest ta Lidia? Lidia, co jest ciekawe, została wpisa- wpisana do martyrologium rzymskiego w wieku szesnastym, tysiąc pięćset osiemdziesiątym czwartym roku dokładnie, jako patronka farbiarzy, co ciekawe, jako święta. I to jest pierwsza kobieta, która została pozyskana przez Pawła dla Chrystusa Z poganki do wiary. Pierwsza poganka w Europie, która się nawróciła w taki właśnie sposób. Bardzo piękne jest to świadectwo dzisiaj tej kobiety, bo to była też kobieta bogata. Kobieta, która sprzedawała purpurę, jak mówią bibliści, musiała być tą, która miała bardzo wiele. To był drogi materiał wtedy. Tkanina używana za towar luksusowy. I zobaczmy, że nawraca się w tym mieście akurat kobieta, która jest no, taką bizneswoman, możemy powiedzieć, którą Bóg spotyka. Ostatnio rozmawiałem z taką jedną kobietą, która też otrzymała łaskę wiary. Została przez Pana Boga dotknięta. Mimo to, że mają dużo pieniędzy, kiedy przyszła ciężka choroba w życiu jej bardzo bliskiej osoby, podawali leki za czterdzieści tysięcy i więcej. Nawet były takie momenty, gdzie szła do lekarza, mówiła, ile potrzeba, by uratować życie tej mojej bliskiej osoby. sto, dwieście, pięćset tysięcy. Ile trzeba dać, aby uratować życie tej osoby. Są czasami takie momenty, kiedy i pieniądz nie pomoże, nawet gdybyśmy chcieli pomóc, wprowadzić lek, zrobić jakąś transplantację. Są pewne granice, których człowiek nie przeskoczy, nawet swoim pieniądzem. To było doświadczenie też dla niej pewnej wiary, dlatego że Bóg na samym końcu przez to wszystko ją też przeprowadzał, że to z jakimś pokojem się wszystko zakończyło. Ta osoba zmarła, ale z takim doświadczeniem też tej, takiej bliskości Boga. Święta Lidia, która się nawraca, bogata, która spotyka Boga, bo Bóg daje jej tę łaskę. Dobrze, że to jest też kobieta. Kobiety są pewnym skarbem też w Kościele. Wiele dobra robią. Papież Franciszek cztery lata temu tak pięknie powiedział kobiecie, ale kobieta to więcej. Kobieta jest harmonią, jest poezją, jest pięknem. Bez niej świat nie byłby tak piękny, nie byłby harmonijny. Widzimy dzisiaj tę wrażliwość właśnie tej Lidii świętej, która też przyjmuje apostołów i potem też posługuje. Miasto Filippi było też miastem, z którym bardzo święty Paweł się zaprzyjaźnił. To do nich też skierował swój list, który jest zapisany, umieszczony w Nowym Testamencie i chwali ich nie tylko za gorliwość, ale również też i za ofiarność.
Więc widzimy dzisiaj w tym pięknym czytaniu o tym, jak wiele dobra daje świadectwo. Kiedy rozpoczynamy dzisiaj ten nasz dzień, tak sobie myślimy, co nas spotka, co to będzie, pomyślmy o tym, że być może i Bóg nas wzywa do tego, by żebyśmy zaświadczyli o Nim komuś, opowiedzieli, jak święty Paweł. Ale byśmy też modlili się, bo kiedy idziemy świadczyć z mocą, to Pan jest tym, który nas uprzedza, który otwiera czyjeś serce. Być może siądziemy w jakimś tłumie, rozmawiając z kimś, z jakimiś osobami, gdzie będzie trzeba, będzie można powiedzieć coś. Być może nikt oprócz jednej osoby tego słowa nie przyjmie. Ale dla tej jednej osoby warto. Warto. Tak jak dzisiaj czcimy świętą Lidię trzeciego sierpnia. Być może kiedyś będziemy czcić tę osobę, która może w spotkaniu, przy przyjęciu dobrego słowa też będzie tą, która, która otrzyma tę łaskę wiary. Wspominamy też dzisiaj w kościele patrona, który nawrócił się Jana z Awili, który też nawrócił się wtedy, yy, on był nazywany apostołem Andaluzji i zarazem był spowiednikiem i kierownikiem duchowym Jana Bożego. I to jest właśnie ciekawe, że pod wpływem jego kazania, jednego kazania Jana z Awili, ten Jan Boży się nawrócił. Tak jak dzisiaj właśnie w tym czytaniu. Potem Jan Boży też stał się wielkim gorliwym apostołem, wielkim świętym. Zachowały się do dziś trzy listy świętego Jana z, z Awili do Jana Bożego, w których udziela mu swoich rad na drodze do doskonałości i w pełnieniu dzieła miłosierdzia. Zachowała się także korespondencja z jego kazaniami na święto świętego Sebastiana Męczennika, gdzie widać, z jaką mocą przemawia. Ale, jak wiemy, też i Duch Święty jest potrzebny, który otwiera serce tych, którzy słuchają. Dzisiaj Ewangelia też dodaje nam trochę odwagi do tego, żebyśmy, kiedy głosimy, nie zniechęcali się tym, że może przyjdzie tak, że ktoś nie będzie chciał nas słuchać. Sam Jezus w mowie pożegnalnej podczas ostatniej wieczerzy mówi do swoich apostołów, że przyjdzie Paraklet, którego Ojciec pośle, Duch, który zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Wy też będziecie świadczyć. Jezus mówi, no będzie też trudno. Będą tacy, którzy wtedy, kiedy Będą, wtedy, kiedy by was zabili, będą sądzić, że oddają cześć Bogu nawet. Będzie godzina, w której nie będzie łatwo głosić. Jest taka godzina też i dzisiaj, gdzie nie jest łatwo głosić. Ale odwagi, bo też jest Paraklet, który chce nas wspomagać. Jeden z biblistów mówi, że gdzieś tak od dwudziestu lat wprowadza się to słowo paraklet do użytku, bo to jest słowo, które ma bardzo wiele określeń, znaczeń. Czasami są takie słowa obce, których nie znamy. Ten biblista akurat mówi o jakichś słowach angielskiego pochodzenia, które dzisiaj wchodzą normalnie do użytku, zwłaszcza w komputerach, i się ich używa. Dobrze jest używać tego słowa paraklet, bo to jest ten, który przychodzi jako nas, nasz obrońca, jako ten, który przychodzi, aby nas umacniać. Nie prośmy dzisiaj na początku tego dnia, wtedy, kiedy Bóg daje nam tę misję i na końcu mszy świętej powie: idźcie w pokoju Chrystusa, jesteście posłani. Świadectwo mnie da Duch Prawdy, ale i wy także świadczyć będziecie. Abyście, abyśmy my, dzięki temu, tej obecności Parakleta, mogli głosić. Prośmy w naszych sercach za tych też, do, którym, do których będziemy głosić, do których Bóg nas pośle. I nie traćmy wiary w to, że warto głosić, patrząc na świętą Lidię, która się nawróciła dzięki słowu Pawła, czy patrząc na świętego Jana Bożego, który się nawrócił dzięki słowu świętego Jana z Awili.